Witajcie, kochane urzekające. Ja dzisiaj chciałabym się podzielić z Wami takim doświadczeniem jednego z kursów, który przeszłam. To był kurs Pełnia kobiecości, podczas którego naprawdę to było jedno z bardzo ważnych doświadczeń w moim życiu. Przede wszystkim wcześniej żyłam tak trochę po omacku, jeśli chodzi o tą swoją kobiecość, o rolę kobiety w kościele, jakoś nie mogłam się odnaleźć w tym, w tym wszystkim i, i tak trochę się odbijałam z jednej strony na drugą, o jakbym tak od jednej ściany na drugą ścianę i tak nie wiedziałam, gdzie, gdzie jest po prostu moje miejsce. Ten kurs przede wszystkim pozwolił mi poukładać hierarchię moich, moich celów w życiu, też przypomnieć o tym, jaki jest w sumie główny nasz cel życia tutaj na ziemi, że właśnie to zbawienie to jest to, do czego dążymy. Natomiast ta droga, którą mamy do przybycia tutaj na ziemi, to jest po prostu właśnie droga do naszego zbawienia. Też przede wszystkim ten kurs wyleczył mnie z porównywania się z innymi, bo przebywając w różnych środowiskach kobiecych miałam bardzo duży z tym problem, żeby nie porównywać, że a ta ma ładniejszy nos, a ta ma ładniejsze oczy, a ta, nie wiem, fajnie się ubiera, a, a, ja, a ja tak nie mam. Więc nauczyłam się przede wszystkim doceniać tą naszą kobiecość też w innych kobietach i dostrzegać to piękno, które każda z nas nosi w sobie. Odkryłam też, czym jest ta nasza dzisiejsza kobiecość i właśnie jaka jest rola kobiety w dzisiejszym świecie. To, że jesteśmy takimi światełkami niosącymi życie i, i że to my właśnie niesiemy to życie wśród naszych bliskich, wśród rodzin, wśród też w ogóle ludzi, którzy są wokół nas. Jak w ogóle niesamowicie ważna jest ta rola kobiety w dzisiejszym świecie. I też jeszcze jedna taka rzecz to godność kobiety. To było dla mnie coś niesamowitego, bo ja w ogóle jakby nie wiedziałam, czym jest ta godność, w ogóle, że coś takiego jest, jakby nie czułam tego w sercu nigdy, że właśnie, że ta godność kobiety naprawdę jest takim ważnym aspektem i jak to duży wpływ niesie przede wszystkim też na wszystkie sfery naszego życia i że właśnie to postrzeganie tej godności Naprawdę ma bardzo duży wpływ na nasze życie i niesamowicie byłam szczęśliwa, kiedy właśnie odkryłam tą godność w sobie i poczułam, że naprawdę jestem córką króla i na zakończenie tego kursu właśnie to było takim, takim niesamowitym odkryciem i że to po prostu poczułam w sobie. Dziękuję bardzo, z Panem Bogiem i trzymajcie się ciepło.